A tymczasem zapala nam się 5 czerwonych świateł i zaczynamy sezon 7 World League of Players w splicie pierwszym już tak oficjalnie. Kto będzie pierwszy do Rettifilo, Anon czy AMG? No i wychodzi na to, że raczej to będzie Anon. I zobaczmy, no trochę robi się ciasno miejscami, zahaczony chyba Alpine trochę laguje i nie mam tu na myśli Anona, a jego zespołowego kolegę, czyli ministra Jabałko. Więc
Spokojny start, było wiele wymian pozycji, ale tak naprawdę nie wydarzyło się, nie było żadnych obrotów, więc to tylko pokazuje, jak profesjonalnie podchodzi stawka do tego, jak naprawdę wysoka jest stawka pod względem każdego błędu, każdego wypchnięcia może to się skończyć naprawdę źle. Propozycja ze strony Pirelli. Tutaj strategia oponiarska wygląda w następujący sposób. Raczej dwa pit stopy, nawet trzy proponują, ale trzy to chyba już jest przejście.
no chyba jakoś tak, no.
Dziwna zmiana, przyzwyczaimy się do DRS-u, a w tym momencie Pyrka już poza wyścigiem, żółta flaga, samochód bezpieczeństwa w pełnej krasie wypuszczony, Bernd Maylander na tor, więc trzecie okrążenie, tyle wystarczyło, żebyśmy mieli pierwszy samochód bezpieczeństwa w siódmym sezonie World League of Players.
Kartofel.
3.
Tak.
Wtedy wygrywał pierwszą rundę i zostawał ostatecznie mistrzem świata, pokonywał wszystkie rekordy. Więc zobaczymy, ale a propos takich rzeczy, no to jeszcze Charles Leclerc. Jest spora szansa na to, że wygra na Monzy, bo tam statystyki i czarna kula i w ogóle jakieś karty i gwiazdy ustawiają się w ten sam sposób jak w zeszłorocznej kampanii, kiedy to zajmowało podobne pozycje na torach poprzedzających rundę we Włoszech. Także jeżeli ktoś tam jest wielkim fanem Charlesa Leclerca, to tam wiecie. Wymódźcie, a jest spora szansa na to, że znowu Czarek z Ferrari dowiezie pierwszą pozycję. Zobaczymy, czy dowiezie pierwszą pozycję dzisiaj Paweł z McLarena. Presja jest absolutnie bardzo wysoka. Zaczyna chyba nawet padać delikatnie. Tak mi się wydaje, że widziałem krople na wyświetlaczach, na onboardach kierowców. Walka bok w bok pomiędzy Alpiną a...
A tutaj na żyletki właśnie Alpine i Ferrari, a i to jednak Kacper Piekarczyk wychodzi górą z tego starcia.
Będzie manewr ze strony ministra Jabałko na swoim teammate jak najbardziej. 10% baterii, ale postanawia wykonać manewr. A tutaj już zaczął hamować i nie będzie jeszcze na tym okrążeniu walki pomiędzy Pawłem a Kasprem o pozycję pierwszą. Za to Alpina ze sobą walczy, także chyba tam Nie jest zadowolony ten siwy pan pod względem nowych generacji F1 nad tym, żeby być bardziej skupionym, mniej przejmować się tym, co się dzieje dookoła i ćwiczyć to skupienie. Także Paweł wygląda dzisiaj na dużo mocniejszego kierowcę. Może nie zdobył pole position, zdobył pierwszy rząd. No ale zobaczymy, czy to wszystko się uda. Robek z karą 3-sekundową.
Temu dosyć długiemu, bo ciągnącemu się aż do Randinho pociągowi DRS-owemu. I mamy dwóch kierowców w boksie, czyli Vettela i Fifka, który dodatkowo przekracza prędkość i łapie 10 sekund. W ogóle chyba wydaje mi się, że tak.
5 sekund w tym momencie traci Anon, także tempo Pawła i Kacpra jest świetne.
Wydaje mi się, że no tak. Wydaje mi się, że Piekarczyk próbował jakiegoś ataku do Della Roggi, ale tam musiał być jakiś błąd i no strata z 3,4 wzrosła do aż 6. W międzyczasie Piekarczyk może to bezwzględnie wykorzystać na prostej startowej. Ogólnie AMG już mocno odrabia straty do czołowej dwójki i no z 8 sekund już zrobiło się 6.
W cugach będzie zdobywać podium, a tam problemy drugiego z Alpine to Anon, który z ogromnymi problemami. W tym momencie wyjście z Ascari było absolutnie pewnie mediumem. Zaczynał na softach, przemienił je podczas samochodu bezpieczeństwa na twarde opony, a w tym momencie użyje pośredniej mieszanki. Wampir wjeżdżając, czy oczywiście Igor Szoch, jeden z Williamsów, też nabył karę. Także Michael zdobył trójkę, a on zdobył dziesiątkę. No w Williamsie przed chwilą nie było żadnej kary, w tym momencie każdy z kierowców posiada. Problemy MG'ego na wyjściu z Lesmo 1, tam był za szeroko. Także no, pod tym względem Marceli Gajewski kontra Ignacy Grabowski. Nie Igor, przepraszam bardzo serdecznie kierowcę Mercedesa. W tym momencie walka między Mercedesem a Ferrari, 2018 rok. Sebastian Vettel, Lewis Hamilton nam się przypomina. Ewentualnie może być Kimi Raikkonen. No i górą na ten moment kierowca ekipy z Brackley, chociaż no Maranello jeszcze przez te 6 okrążeń najbliższych nie złoży broni, także przypuszczam, że nie będzie to walka, która już się zakończyła, będzie to potyczka, która będzie trwać i trwać długo. Powered by Mercedes.
No w prawdziwym F1 też Mercedes potrafił zabłysnąć takimi katastrofalnymi pit stopami, jak na przykład
Chyba zaciemnić. Jak jest zabłysnąć, to powinien mieć czasami zaciemnić.
I walka pomiędzy Racing Bullsem a Ferrari, także czy to Marceli Gajewski, czy to jednak Randinho, na ten moment górą Randinho. Trzy okrążenia świeże hardy, więc dobrze myślę w Racing Bullsie. I brak kary to jest na pewno na sporą jego korzyść.
Ta gra potrafi dowalić nawet 4 warningami za jeden incydent. No ale nic takiego raczej się nie wydarzy. Na torze nam oczywiście tą pierwszą rundę wygrywa Paweł Susek, ale no ostatecznie triumfatorem Grand Prix na torze Monza będzie Kacper Piekarczyk i podium nam dopełni oczywiście Wojtek Skrzypek, który zrzuci nam AMG na pozycję numer 3. Dalej Marceli Gajewski, wyprzedzony ostatecznie dzięki karom przez Randinho i DXB2K. Później Mati MK, Minister Jabałko, Ignacy Grabowski i punktowaną dziesiątkę. No w zasadzie to kierowca Mercedesa nam...
Czy minister Jabełko rozbił się przed...
Tak.
Nie. Za metą.
Nie, on najprawdopodobniej wyszedł z sesji tuż po przekroczeniu mety.